Siemanko wszystkim, dzisiaj mamy wtorek, 9 rano. Właśnie, że po nocy jada prosto z roboty, zaparkowałem auto u mnie na działce. Kaj dopiero byda zaczynał budować chałupa. No i tak jak kiedyś wspominał, mam tu bardzo blisko do rzeki Olzy. I dzisiaj ultralight spinning, jak widzicie, najpotrzebniejsze rzeczy, pici w plecaku, podbieraczek, jakieś tam błyski, obrotóweczki, woblerki małe mam ze sobą. No i lecimy na rzeka spróbować złowić jakiegoś klenia albo jakiegoś okonia przede wszystkim. I zobaczymy, czy się coś uda złowić. No a nie przedłużając, wam oczywiście życzę miłego oglądania i meldujemy się za chwilę nad wodą. Hej! Piękna miejscowa tu w tym miejscu. Dość głęboko, jak widzicie. Albo i nie widzicie.
Założymy teroz małõ ôbrotōweczka i sprōbujymy na małõ ôbrotōwka. Takŏ ôbrotōwka, czŏrne paski i rzut po ryba. Tak, słuchejcie, ôbejrzcie, jak to tu wyglōndŏ. To je Polska. Tam dalij ôczywiście tyż je las, to niy ma, że no pokazuja tu te krzoki. Tukej je wypłycyni, no to wiadōmo, że tu bydzie fajnie. A ôbejrzcie se teroz po czeskij strōnie. I to tak przez całõ rzyka majōm, żech to kiedyś wōm pokazywoł na filmie, ale pokŏżã wōm to jeszcze rŏz. Zobaczcie, normalnie ścieżka rowerowo. Idzie se na kole, kaj chcesz, tam se siedniesz, umisz se wędeczka ciepnyć. Przez całõ rzyka. Wyczyszczōne. A tu czyste realia polskij rzeczywistości. Tak, słuchejcie, pomału sie zbliżōm do kōńca granicy Polski. Znaczy, jako do kōńca granicy Polski, co to gŏdōm? Po polskij strōnie sie właśnie znajdujã, ale tukej pomału za chwila bydzie po naszyj strōnie czesko strōna, że tak powiym. No i co żech chcioł powiedzieć, przeszołech już jakiś może 500 metrōw, troszka wiyncyj. Fajne miejsca żech poznajdywoł ôczywiście, ale co żech chcioł powiedzieć, zauważyłech jednego klynia pod brzegiem, tam troszka wyżyj rzykōm, taki może w granicach 30 centymetrōw. No ale niestety, zanim żech podeszoł do niego, żeby w ôgōle zarzucić wędka, bo takie krzoki były, to sie spłoszył i uciekł. Myślã, że jak potym sie wrōcã do gōry, to sie go udo złowić. No i co? Idymy dalij na dōł. Zaroz jakoś przerwa se zrobiã, zjym se śniadanko, boch je po robocie, tak jak żech pryndzyj godoł. I pōjdymy dalij, bydymy wędkować.
Jakoś drobnica sie tu ciepie, jak widzicie. Ô, tu stoi klyń, widzã go. Tu stoi klyń. Niy wiym, czy wy go tyż widzicie, ale tu stoi. Idymy go sprōbować chycić. Po drugij strōnie ładnie we trzi idōm.
Tu za mną, jak widzicie, w tamtym miejscu było pełno kleni. Zresztą też się udało je skamerować, jak widzieliście. No ale niestety próbowołech na różne rzeczy. Na taki malutki wobki, na smużaka, na obrotóweczka. W ogóle nie były zainteresowane moją przynętą. Głównie żerowały to, co leciało po wodzie. Czyli jakbych mioł ze sobą jakąś muszka albo coś takiego, to przypuszczam, że udałoby mi się jakiegoś klenia wyciągnąć. Nie były za wielkie, bo taki do 30 centymetrów te klenie. Ale widać, że w tym miejscu ich tu je w pierōny. No a co żech chcioł powiedzieć, przed tym jak żech tu szoł, to nie było ani jednego, a 1,5 godziny minyło, jak żech sie wrōcił nazŏd, to ich tukej było całe stado, jak widzicie. Cały czas ta ryba wędruje. Ciekawe miejsce tukej, wōm powiym, żeby z federym tukej siednōńć i federa tukej przetestować. Idymy tu ôbejrzeć, jak to wyglōndŏ w tej zatoce. Kurwa, myślã, że tu do wody niy wpadnã, bo dojścia to tu ôd polskij strōny niy ma, wōm powiym, całkym. Tu leża. Zobaczcie, jaki tu je zakole piykne. Jakieś małe rybki tu pływały. I oczywiście, jeżeli wōm sie film podoboł, łapki w górę, odwiedźcie moja strona na Facebooku. No i jŏ maszeruja dalij do dōm, a my widzymy sie w kolejnym filmie. Hej!